Cześć, cześć widzowie. Witam w następnym odcinku z Little Big Planet 3.
Toggle, drugi bohater legendy, jest w Ziguracie.
No i w poprzednim odcinku przechodziliśmy sobie poziom Zacząć za grzechoczyć za to, czyli nurkowania w kosmosie, więc teraz będziemy sobie przechodzić pinball we mgle.
Przejdź przez most, by rozpocząć swoją przygodę.
Podejrzewam, że będziemy mieć odblokowaną następną postać grywalną, więc wprowadź łącznik poziomu.
Wow! Pinball we mgle. Klasyka kina. Stąpaj ostrożnie, nigdy nie wiadomo. Co czai się za kulisami? Co to było? Ktoś tam jest? Odejdź. Grałem kogoś, kto zna karate. Chwila. Czy to... Tak, tak, to on! Przedstawiam ci gwiazdę sceny i ekranu Oddsoka. Oddsock, przedstawiam ci Szmatkoszkrabka. No, prawdziwe gwiazdy. Czuć chemię. O, trzeba zmykać. Tu nie jest bezpiecznie. A? Uwaga! Tego nie było w skrypcie. Dobrze, że potrafię improwizować. <laughs> Szmatkoszkrabku, udaj się na moczary. Tam się spotkamy. No, gotów stanąć w blasku fleszy? <laughs>
Więc okej.
Aby pobiec, przesuń lewy drążek w stronę, w którą chcesz biec. Wow, ale szybko.
Oddsock to jest taki, powiedzmy, też piesek,
Możesz odbijać się od ścian. Wow! Naciśnij przycisk akcji, kiedy dotkniesz ściany.
bo pieski też są szybkie. No, skaczą.
Wiesz, że możesz biegać po ścianach? <laughs> Pewnie nie. To już wiesz.
No, ale to jest przecież świat i magisfery.
Ślizgając się w dół po ścianach, wciśnij lewy drążek, aby przyspieszyć. Fajnie, nie? A? <laughs>
Ciśnij lewy drążek. W sensie, że w dół. Okej.
Hop, hop. Wow. Wow. Chcę jeszcze tam zobaczyć, czy nie można tędy przejść. I to jest dla dwóch oddsoków. To... Aha, to polega na tym, że się kręci to, a drugi gracz musi zebrać te nagrody. Więc biegniemy. Hop. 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 I idziemy. Hop, hop. A to jakiś zombiak wypuszcza te kule. Więc dobra. Odbijamy wszystkie bańki. O, tutaj jeszcze zbierzemy. Wow. Okej. Wszystko jest dobrze. Zbierz tą bańkę. Hop. Bierz to. Okej. I ui. I zbierz to. O, jest. Hop, hop. I skok. Oj, nie zebrałam tamtej bańki. Ale już nie będę specjalnie umierać. Hop. Wow, dobra, jednak nie, bo to zaraz znowu pewnie znowu wyskoczy. Dobra. Najpierw niech to wypuści, bo tu widzę bańki. Wow. Wow. Oj. Ha. Dobra. Okej. Hop. Ajajaj. Utonęłem. I jak najdalej. Hop, hop, hop.
To drganie ekranu mi się nie podoba. Tak, to mi się całkowicie nie podoba. Super bonus. Uuu. Dobra. I tutaj zdobywamy różne nagrody. Więc okej.
Aby pobiec, przesuń lewy drążek w stronę, w którą chcesz biec. Wow, ale szybko!
OddSock to jest taki, powiedzmy, też piesek.
Możesz odbijać się od ścian. Wow! Naciśnij przycisk akcji, kiedy dotkniesz ściany.
Bo pieski też są szybkie. Długo się ładowało. Ale się doczekałem. Przecież ja miałem nastawiony ten kostium. O. Zobaczę tylko, co się...
Aby pobiec, przesuń lewy drążek w stronę, w którą chcesz biec.
A, po prostu mnie zepchnie.
Wow, ale szybko!
A, tu. No. I dostaliśmy wyścig. Po to to jest szybka postać, żeby robić wyścigi. Teraz już nie dają nam samouczków, bo już wiedzą, że my już to wiemy. Bo kiedy musieliśmy przejść ten poziom, to musieliśmy wiedzieć, jak tą postacią sterować. To już wiemy. Ale naklejki się nie liczą. Tylko jak najszybsze przejście. Wow. Hop. Hop. Lajajaj. Hop. Dobra. Dobra, udało się. Biegniemy, biegniemy jak najszybciej, jak najszybciej. Biegniemy, biegniemy.
Szybko. Hop, hop, hop. Wow! Dobra, nie ma czasu. Dobra. Biegniemy, biegniemy. A to już połowa poziomu jest. A jeszcze na szczęście nie połowa czasu. Ale szybciej oddsock. O, i tu trzeba do samego końca dojechać. Hop. I szybko. Muszę zdążyć. Ja w zasadzie po co ja się denerwuję, kiedy jeszcze mam bardzo, bardzo, bardzo dużo czasu. No, a się udało. Niestety bez utraty życia mi się nie udało. No. I wchodzimy.
Nauczyłem cię wszystkiego, co wiem o aktorstwie.
No i tutaj już będziemy chyba kończyć ten odcinek, więc my też się z wami powoli żegnam, więc do zobaczenia.
Wykorzystaj tę wiedzę w ziguracie. Odszukaj toggle. Liczymy na ciebie.
Oddsock się też z wami żegna. Pa, pa!